Nie. Ja zacząłem od swoich podwyżek. Panie radny, to niech pan odda tą swoją podwyżkę też. Niech pan odda, bo to jest już śmieszne. I dalej pan uderza perso- personalnie.
Panowie, panowie, ja muszę, muszę zaingerować niestety, bo już się zaczyna. Dyskutujemy w tym momencie o rozpatrzeniu wniosku dotyczącego zmiany uchwały budżetowej, a znowu nam się dyskusja rozjeżdża. Oraz Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prezes zarządu Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej, menadżer z doświadczeniem w branży komunalnej, członek Podkarpackiej Rady Przemysłu Przyszłości, koordynator projektu wodorowego w Sanoku, prezes zarządu. W przeszłości odpowiedzialny między innymi za rozwój i pozyskanie inwestorów w Parku Naukowo-Technologicznym Rzeszów-Dworzysko, dyrektor Wydziału Parku Naukowo-Technicznego Rzeszów-Dworzysko, obrót energią elektryczną wyprodukowaną z odnawialnych źródeł energii i instrumentami wsparcia na towarowej giełdzie energii dla spółki celowej, zarządzanie komunikacją zbiorową w ramach Związku Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa, w tym realizacja projektu transportowego, przewodniczący Zarządu Związku Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa. I Elżbieta Śreniawska, absolwentka Akademii Ekonomicznej w Katowicach oraz Uniwersytetu Warszawskiego. Doświadczenie budowała jako dyrektor ekonomiczny w Zakładzie Opieki Zdrowotnej oraz dyrektor Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Kielcach. Od roku dwa tysiące siódmego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego była prezesem Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji w Kielcach. Była przewodniczącą Rady Nadzorczej Autosanu. Przewodniczy także Radzie Nadzor-, Nadzorczej Zakładu Energetyki Cieplnej w Starachowicach. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku weszła do Rady Nadzorczej MESCO, która oddelegowała ją do pełnienia obowiązków prezesa zarządu oraz objęcia stanowiska dyrektora Grupy Amunicyjno-Rakietowej. Mateusz Kaczmarski, absolwent Akademii Rolniczej w Krakowie oraz Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, a także Sydney Business Institute, rektor Uczelni Państwowej imienia Jana Grodka w Sanoku. Pełni także funkcję dyrektora oraz wykładowcy Instytutu Gospodarki Rolnej i Leśnej Sanockiej Uczelni. I pani Karolina Denko-Starościak, radca prawny, absolwentka Uniwersytetu Rzeszowskiego, kierownik Biura Audytu i Kontroli Zarządczej Urzędu Miasta Sanoka. Posiada również uprawnienia audytora wewnętrznego wynikające z artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć ustęp pierwszy punkt piąty litera D ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Jedynym udziałowcem spółki Hydro Sanok jest Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, które posiada sto procent udziałów. Kapitał zakładowy spółki wynosi sto pięćdziesiąt pięć tysięcy.
złotych i dzieli się na trzy tysiące sto udziałów o wartości nominalnej pięćdziesiąt złotych. Spółka posiada wyłącznie kapitał pieniężny. Spółka ponosi miesięczny, miesięcznie następujące koszty. Z tytułu najmu pomieszczenia biurowego siedemset trzydzieści złotych pięćdziesiąt trzy grosze, z tytułu umowy o obsługę księgową kadrową dwieście złotych. Wynagrodzenie z tytułu pełnienia funkcji w Radzie Nadzorczej wyliczane jest w oparciu o przeciętne miesięczne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw bez nagród z zysków w czwartym kwartale roku poprzedniego i wynosi za miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego kwota ogółem wyniosła trzy tysiące trzydzieści pięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy, trzyosobowy skład Rady Nadzorczej. Za miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego kwota ogółem wyniosła trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i trzydzieści dwa grosze. Trzyosobowy skład Rady Nadzorczej. Niniejszym informuję także, iż z tytułu pełnienia funkcji prezesa zarządu spółki Hydro Sanok nie pobieram wynagrodzenia. Z podpis, w podpisie prezes zarządu doktor Krzysztof Jarosz. Pan radny chciał od razu się odnieść.
Tak, ja tak bardzo króciutko, panie przewodniczący. Przede wszystkim dziękuję za tą odpowiedź, bo okazuje się, że można odpowiedzieć, bo to druga interpelacja w tym samym temacie, ale ta zawiera odpowiedzi takie, jakie oczekiwałem. Natomiast chciałbym Wysokiej Radzie zwrócić uwagę na jeden taki dysonans pewnie w tej całej sytuacji. Oczywiście zgodny z kodeksem spółek handlowych, aczkolwiek no, budzi jakby pewne takie, pewne takie emocje. Otóż, szanowni państwo, popatrzmy na pewien proces tutaj, bo ta odpowiedź na interpelację daje nam pewne informacje. Otóż kto powołuje Radę Nadzorczą spółki Hydrosan? Powołuje jedyny udziałowiec tej spółki, czyli Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. Miasto nie ma swoich udziałów w tej spółce. Czyli prezes S P G K powołuje Radę Nadzorczą spółki Hydrosan. Kto powołuje prezesa spółki Hydrosan? Powołuje Rada Nadzorcza spółki Hydrosan. Został na prezesa powołany prezes S P G K. Czyli kto kwituje prezesa spółki Hydrosan, czyli kto udziela mu absolutorium do sprawozdania finansowego. Udziela mu Rada Nadzorcza, którą on powołuje. Oczywiście, jeżeli chodzi o kodeks spółek handlowych, kodeks spółek handlowych reguluje tylko i wyłącznie stanowiska nazwane, nie z imienia i z nazwiska, bo to jest przecież niemożliwe. Aczkolwiek jest tu pewien taki, no, można mieć poczucie, że
Podchodzić. Zrobię tutaj z miejsca i powiem tak, szanowni państwo, no kabaret. Kabaret, panie radny, kabaret, monolog prowadzony dla promocji własnej osoby. Od samego początku do końca. Czegoś takiego nie widziałem. Myślałem, że jest pan na tyle doświadczonym samorządowcem, o którym pan wspomina. Pan Jakub Osika ostatnio przecież tak ładnie pana promował. Od dwudziestego siódmego roku pan Prowadzi taką działalność, aby swój roku życia, tak pan powiedział, prowadzi pan taką działalność, aby sukcesywnie podnosić swoje umiejętności i doświadczenie w samorządzie. I dzisiaj jest pan radnym, który nawet żadnej komisji nie zarządza pan. I, i, i tak, i tak biorąc pod uwagę, ale, ale ja panu nie przerywałem. I powiem panu szczerze, że zastanawiam się, czy to, co pan chciał wnieść tą wypowiedzią, czy to jest już taki kolejny monolog, który będzie oczywiście na pana profilu gdzieś tam wyświetlany kilkukrotnie i polubiany przez tylko osoby panu znane, ma na celu znowu zdyskredytować te działania, które podejmujemy, czy ma pan chęć pokazania tego, że budżet miasta faktycznie jest w takim złym stanie. Powiem panu dlaczego. Mówi pan o rzeczach, które są nie do końca określone w budżecie miasta na promocji. Pan był na, lub jeżeli pan nie był, to powinien pan się zaznajomić z dokumentami, które są na, na tym paragrafie i to komisja podawała wszystkie szczegółowe dane dotyczące tego działu i w tym dziale właśnie były wpisane środki na hokej, siatkówkę i piłkę nożną. Promocja poprzez sport. Taki wydruk otrzymali radni i wiem, że osoba, która zarządza akurat tym obszarem w biurze promocji i informacje, które przekazywała, właśnie tego dotyczyły. Panie radny, najważniejsza jest jedna rzecz. Proszę nie mieszać do tego innych radnych. Robi to pan sukcesywnie, za każdym razem. My radni, my podejmujemy taką decyzję, a to pan nas obraża. Nie. Ja kieruję te słowa tylko i wyłącznie do pana. To pan manipuluje i pan przekazuje właśnie takie informacje również publicznie. Może pan powie, co i o czym pan rozmawiał z zarządem klubu Marma S T S Ciarko Sanok. Bo ja rozmawiałem z nimi i wiem, jak wyglądało przedstawienie całej sytuacji. W dokumencie, którym pan ma przed sobą, dopiero kolejnego dnia, do którego pan się odniósł, dostałem, dostała dostarczona od pracowników biura Rady Miasta. Biuro Rady Miasta, wysłał pan tego maila bodajże o czternastej czterdzieści pięć. Dziewczyny nie wiem, czy otworzyły, czy nie otworzyły, ale dopiero na drugi dzień mi dostarczyły taką informację, czyli w biurze burmistrza interpelacja była na drugi dzień. W tym czasie, w tym samym dniu, ja już o godzinie dwudziestej dostaję informację od klubu, którzy kłócą się ze mną, że jakieś środki zabezpieczam sobie na inne cele i ściągam je ze sportu.
No musiała być jakaś dyskusja między panem a zarządem i zarząd właśnie mi takie informacje poda- pokazuje. O czym to świadczy? Naj, najlepiej przekazać informację w środowisku, słuchajcie, złożyłem interpelację na burmistrza, bo jednak te środki gdzieś tam są. A może proporcjonalność, o której ja mówię, czy pan stosuje proporcjonalność w domu? Jeżeli ma pan trzy tysiące na rachunki i sto złotych na promocję, nie wiem, dla swojej żony, czy pan tą proporcjonalność stosuje, jeżeli rachunki wzrastają? Czyli żono, obcinam ci siedemdziesiąt procent, bo na rachunki będę płacił teraz, nie wiem, dwa tysiące złotych. Od kiedy proporcjonalność w budżecie promocyjnym? Jeżeli mamy dedykowane środki, podpisane umowy, przychodzą dzieciaki z różnych grup, stowarzyszeń i te środki są tam wpisane i tylko i wyłącznie w jednym punkcie wprowadziliśmy działania na promocję, jaka proporcjonalność? Skąd pan to wziął? Jakieś liczby? czterdzieści sześć procent na promocję poprzez sport. No z całej kwoty tak. Ale ta kwota się dopiero teraz wskaza- wskazaliśmy ją w tamtym roku była sześćset tysięcy, a w tym roku obcięliśmy ją do dwustu tysięcy. Trzy dyscypliny faktycznie mogły z tego skorzystać. Ale to nie tylko, że mogły, one były wpisane. Mogła skorzystać jedna lub trzy. Dlaczego? Ponieważ jeszcze w innych dyscyplinach szukamy partnerów finansowych, które mogą pomóc. Jeżeli wiem, że na przykład do siatkówki uda mi się pozyskać sponsora z zewnątrz, który jest w stanie dofinansować lub do piłki, to tą kwotę byśmy przeznaczyli tylko i cyklicznie na jedną dyscyplinę, na przykład na hokej. I wie pan, co pan zrobił? Pan wiedział o tym. Ja to czułem i widziałem, jak pan składał ten wniosek. Inwestycja, zróbmy chodnik na wójtostwie. Ja też tam jestem, z tego wójtostwa. Zróbmy chodnik za sto pięćdziesiąt na wójtostwie, za chwileczkę tam będzie trzysta osób dziennie chodzić. czterdzieści jeden milionów na inwestycje. Te środki można było zabezpieczać. Ale dzisiaj jest problem w różnego rodzaju obszarach. I nieraz ważenie tego, co się mówi i przedstawianie to w realnych formach ma mieć sens. Ale nie budowanie własnego wizerunku. Radni przegłosują. Jak nie przegłosują, to zobaczymy. Niech się Matuszewski martwi. Z czego to weźmie? Proporcjonalność mu wskaże. No proporcjonalność. Jaka proporcjonalność? Nie ma czegoś takiego. W budżetach, w paragrafach nie ma proporcjonalności. Dyrektorzy, jeżeli mają dodatkową umowę, środki wzrastają na wydatkach bieżących. Nie ma. Inflacja, widzimy, co się dzieje. Dzisiaj umowa jest za pięćset dwadzieścia złotych, a za chwileczkę jest za siedemset czterdzieści. Ale te środki były wpisane w ten punkt i pan z tego punktu te pieniądze wskazał do tego, aby przekazać je na inwestycje. Czy ta pana inwestycja była tak ważna? Może na Dąbrówce u pana Adama. Może u kogoś innego jeszcze, na innej dzielnicy. Według mnie to było celowe działanie. Szanowni Państwo, rzetelne i merytoryczne informacje, które zostały przedstawione w tej interpelacji, Pewnie pokazują tak naprawdę, jakie jest działanie od dłuższego czasu radnego Sławomira Miklicza, który ciągle ma jeden kierunek. Uderzanie w burmistrza i mówienie o budżecie miasta, że jest taki, a nie inny. I to jest przykład nie tylko w tym paragrafie, ale jak ja słyszę wypowiedzi albo wrzucane pierwsze strony z Regionalnej Izby Obrachunkowej przez radnego na przykład Jakubę Osikę na stronie ciężka sesja przed nami, szanowni państwo, i pytanie jednego z, o, jednej z osób, Kuba, wytłumacz nam, o co chodzi. To Kuba nie odpowiada na interpelację, tylko odpowiada na co? No budżet miasta sto dwadzieścia milionów zadłużenia i sześćdziesiąt procent. No przecież komisarz nas czeka. No nie, mówię nie o interpelacji, tylko o, o zadanym pytaniu. Szanowni Państwo, promocja poprzez sport i zasada proporcjonalności, tak jak już powiedziałem, nie może być brana pod uwagę na tym paragrafie. Myślę, że komisja przedstawiała to wcześniej. Wiemy, jakie mamy środki na promocję. Dzisiaj ta promocja to jest pięćdziesiąt ponad procent mniej niż tego, co było w dwa tysiące osiemnastym roku, bo taki był kierunek też naszego działania, szukania sponsorów, pokazywania, że Fundacja Rozwoju Sportu również po-, może pozyskiwać środki. Udało się to w niektórych obszarach i wiecie Państwo, że fundacja w ciągu jednego roku, kilku miesięcy nawet, poprzez moje działania pozyskała pół miliona złotych. Panie radny, pół miliona złotych ponad. Niech mi pan wskaże pięćdziesiąt tysięcy od sponsorów, który pan pozyskał. I te środki trafiły na sport. I to nie były środki z budżetu miasta. I one trafiają ciągle i pomagam w każdym obszarze. Chciałbym waszą aktywność widzieć na zewnątrz, a nie tutaj na mównicy. To, co pan świętej pamięci Ryniak mówił. Wyjdźcie na ulicę i tam pracujcie, a nie na mównicy przedstawiajcie swój wizerunek i budujcie swój, nie wiem, piedestał tutaj, że ja jako samorządowiec. Prosiłem pana o jedną rzecz kiedyś. Pan powiedział, że mi przyniesie. Czekam z niecierpliwością. Wnioski, które pan realizował jako koordynator, o którym mówiłem. Ja słyszałem, że już pan lotnisko budował w Jasionce. Już takie słuchy nos-, y, dochodzą mnie. A jak rozmawiam z ludźmi, którzy są z pana otoczenia, to coraz częściej mówią realnie, jaką jest pan osobą i w jakim kierunku pan będzie dążył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ja jestem przewodniczącym Rady i widzę, że ta dyskusja zupełnie idzie w innym kierunku. Jeśli panowie macie jakieś do siebie uwagi personalne, to spotkajcie się, porozmawiajcie w cztery oczy, bo to naprawdę była interpelacja, była odpowiedź, było ustosunkowanie się, jeszcze pan radny Miklicz, ale apeluję, zakończmy ten, ten punkt, bo jeszcze mam interpelacji kilka.
Tak, tak, panie przewodniczący, oczywiście w pełni, oczywiście w pełni się z panem zgadzam. Nie będę ustosunkowywał się do żadnych tutaj argumentów burmistrza, które no znowu e, To były, to były personalne, więc mam tylko prośbę jedną do pana burmistrza, żeby promocję mojej żony zostawił w spokoju. To jednak, to jednak chyba był fatalny przykład i wolałbym, żeby jednak takich przykładów pan nie pojawił. No, szanowni państwo, sami państwo widzicie, no, pan burmistrz wie, co ja chciałem, wie, co ja powiedziałem i tak dalej. To, no, trudno nawet się do tego ustosunkowywać. No, mamy do czynienia naprawdę z, z wróżbitą, który bardzo dużo wie. Wnioski o realizację. Jedno zdanie tylko, panie przewodniczący, o których pan y, kiedyś mówił, żebym przyniósł, pokazał. Wie pan co? Myśmy pracowali na różnych poziomach, na zupełnie różnych poziomach. Na, jeżeli chodzi o zarządzanie środkami unijnymi. Wie pan, no tak, lotnisko tak, oczywiście. Wieżę kontroli to było, sam podpisywałem umowę na to, wie pan? Sam podpisywałem umowę na to. Także, także wie pan, skala tych inwestycji, które realizowałem wspólnie z zarządem i z Sejmikiem Województwa Podkarpackiego, jest w ogóle zupełnie, zupełnie inna. To nawet trudno porównywać, wie pan. No, jak ja mam panu pokazywać, że realizowałem wspólnie z moim zespołem sieć szerokopasmową dla województwa podkarpackiego w ramach programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej, jeden z największych projektów w Europie. Jak mam panu pokazywać, że realizowałem podkarpacki system informacji medycznej? Jak, jak to panu mam pokazywać? Ja nie wiem, wie pan, bo to, to nawet trudno, wie pan, tak rozmawiać o czymś, o czym no jednak trochę się rozmijamy w istocie, w istocie tutaj tych spraw. I wie pan, nie jest moją ambicją panu udowadniać, że pracowałem czy nie pracowałem przy takich projektach. Zostały inwestycje. To jest odpowiedź na pańskie pytanie. Inwestycje, z których pan też korzysta codziennie. I to jest, i to jest clue odpowiedzi i nie zamierzam do tego wracać, bo wie pan, bo to dla mnie jest troszkę uwłaczające, kiedy ja mam panu mówić, jakie inwestycje wspólnie z zarządem województwa realizowaliśmy. To nie ten poziom dyskusji, naprawdę.
Dziękuję. Pan burmistrz jeszcze dosłownie.
Panie Przewodniczący, ad vocem takie króciutkie. Panie, panie Rady, no potwierdził pan to, że, że pan nie realizował żadnego projektu, nie był pan koordynatorem. Ja podpisuję kilkanaście umów miesięcznie i wiem o tym, że nie jestem koordynatorem tych działań, bo są to pracownicy, którzy tworzą takie projekty. Ja prosiłem i pan mówił, że pan tworzył projekty, bo kiedyś powiedziałem o tym, to co mój e, tata mówił, że prawdziwego rolnika poznajemy wtedy, gdy zaora, zasieje i pozbiera. I chciałem właśnie od pana to usłyszeć, czy pan napisał projekt, skoordynował go i go rozliczył. Nie ma czegoś takiego w pana C V i dlatego jak się pan wypowiada na temat inwestycji, e, które są realizowane, czy na terenie miasta teraz, czy wcześniej, które realizowałem, bo ja mogę panu zaraz tutaj z gabinetu przynieść kilkanaście takich wniosków, które są w moich segregatorach.
I dlatego, jeżeli ktoś wypowiada się na temat tego, co zostało zrobione przez innych ludzi i przychodzi, przecina tą wstęgę, albo tylko podpisuje dokument i śmie twierdzić, że to jest on tego autorem, no to troszeczkę świadczy o tej osobie, że ta samoocena jest zbyt wysoka i trzeba zejść na ziemię. Dziękuję bardzo.
Ja tylko, panie przewodniczący, jedno zdanie bardzo proszę. Proszę. Ja rozumiem, że pan burmistrz wie, co to jest komitet sterujący. Na przykład komitet sterujący dla programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej. Pan burmistrz wie, co to jest komitet sterujący na przykład dla programu Polska, Ukraina, Białoruś. Że pan burmistrz wie, co tam się robi, jak się pracuje i, i wie pan, no w tych komitetach byłem.
Dziękuję. Panowie, stawiam kropkę, idziemy do następnej interpelacji. Kolejna interpelacja wpłynęła od pana radnego Sławomira Miklicza i dotyczy interwencji mieszkańców zamieszkujących przy ulicy Cerkiewnej sześć w sprawie obiecanych remontów i problemów z rozliczaniem mediów. Szanowny Panie Burmistrzu, w związku z interwencją mieszkańców zamieszkujących budynek zlokalizowany przy ulicy Cerkiewnej sześć w zarządzie S P G M, chciałbym zapytać pana burmistrza o następujące sprawy. Jakie działania zostały podjęte i kiedy zostaną zrealizowane obiecane prace remontowe związane z przełożeniem nowej kostki, położeniem nowej kostki brukowej, naprawą cieknącego dachu i podjęciu prac wykończeniowych w podwór-, na podwórku w lokalu Cerkiewna sześć. Dwa. Jakie składowe decydują o wysokiej stawce za wodę podgrzewaną w budynku czterdzieści trzy złote za metr sześcienny oraz w jaki sposób jest naliczana opłata za zużycie w poszczególnych lokalach w tym budynku. Trzy. W jaki sposób jest rozliczane centralne ogrzewanie w budynku Cerkiewna sześć. W jaki sposób naliczane jest zużycie centralnego ogrzewania na poszczególne lokale w tym budynku. I cztery. Czy rozpatrywano możliwość stworzenia dojścia do śmietnika poprzez skrócenie tego pomieszczenia i umożliwienia mieszkańcom dojścia do tego pomieszczenia. Pan radny otrzymał w dniu dzisiejszym odpowiedź na tą interpelację. Czy mam tą odpowiedź odczytać, panie radny? Bo...
Ja jej jeszcze nie czytałem, bo otrzymałem ją przed sesją.
Aha, rozumiem.
No jak pan przewodniczący uważa, zostawiam to decyzji pana przewodniczącego, bo ja się jeszcze z nią nie zapoznałem.
No jest to odpowiedź, to ja myślę, że tej odpowiedzi nie, nie odczytam dziś, no bo ona jest dość obszerna, już żeśmy czas troszkę przekroczyli na ten punkt. Ona będzie oczywiście umieszczona na, na B I P-ie. Kolejna interpelacja pana radnego Macieja Drwięgi w sprawie rozważenia wprowadzenia sygnalizacji świetlnej na drodze krajowej numer dwadzieścia osiem, to jest na skrzyżowaniu ulic Stróżowska, Lipińskiego, Beksińskiego w Sanoku.
Nie. Ja zacząłem od swoich podwyżek. Panie radny, to niech pan odda tą swoją podwyżkę też.
Niech pan odda, bo to jest już śmieszne. I dalej pan uderza perso- personalnie.
Panowie, panowie, ja muszę, muszę zaingerować niestety, bo już się zaczyna, dyskutujemy w tym momencie o rozpatrzeniu wniosku dotyczącego zmiany uchwały budżetowej, a znowu nam się dyskusja rozjeżdża. Więc ja proponuję, jeszcze mam zgłoszenia, to muszę dopuścić do głosu pani radna Wanda Kot i pan radny Miklicz i zamykamy dyskusję. Proszę bardzo, pani radna.
Panie Przewodniczący, ja składam wniosek formalny o zamknięcie dyskusji w tym punkcie.
Jak już powiedziałem, pani radna, że tą, ta dyskusja, kończymy tą dyskusję. Pan radny był zgłoszony przed wnioskiem, więc zgodnie z przepisami muszę go dopuścić do głosu i to jest koniec. Więc proszę bardzo, pan radny i, i będziemy przystępować do głosowania.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, panowie burmistrzowie. Ciężko się dyskutuje, kiedy wyciąga się właśnie takie argumenty, których przed chwilą byliśmy świadkami. Państwo radni, panie radny, Państwo radni pamiętają doskonale, jak dyskutowaliśmy o podwyżkach. Co było głównym argumentem w tej dyskusji no, osób, które nie do końca zgadzały się z tymi podwyżkami? No było to, że trzeba uszczelnić system, że trzeba szukać rozwiązań takich, które ten system uszczelnią, które spowodują, że więcej do budżetu będzie wniesionych wpłat. To było głównym powodem. Dzisiaj nie dyskutujemy o tym. Dzisiaj dyskutujemy o stanowisku Regionalnej Izby Obrachunkowej i o braku środków finansowych na zbilansowanie. To są dwie różne rzeczy. To jest takie A B C, to trzeba umieć odróżnić. To trzeba umieć odróżnić, bo dzisiaj rozmawiamy o czymś zupełnie innym niż stawka za gospodarowanie odpadami. Szanowni Państwo, ja otworzyłem sobie ten artykuł, o którym tutaj skarbnik mówił i pan burmistrz się na niego powoływał. Chciałem bardzo serdecznie podziękować panu przewodniczącemu za zdanie, które wypowiedział w tym artykule. Pozwolę sobie przetłumaczyć, bo to pokazuje, że pan przewodniczący jednak przytoczyć, przytoczyć, bo to pokazuje, że w tym wypadku pan przewodniczący stanął po stronie Rady jednak. Jak tłumaczy przewodniczący Rady Miasta Andrzej Romaniak, owszem, to Rada proceduje uchwały, ale projekt budżetu przedstawia skarbnik, czyli to jest to, o czym przed chwilą rozmawialiśmy. To nie jest to, co pan skarbnik mówi, że to Rada, to wasza wina. Tutaj, panie przewodniczący, szacunek w takich sprawach powinniśmy wspólnie jednym głosem mówić. Ale co jest jeszcze istotniejsze, bo widzę, że pani redaktor Mękarska do wszystkich stron jakby dotarła i rozmawiała także z Regionalną Izbą Obrachunkową. I jedno zdanie, które wypowiadał tutaj Piotr Świątek, członek Kolegium R I O, on zajmuje się naszymi uchwałami, on nadzoruje nasze uchwały.
Szanowni Państwo, to jest znamienne, co pan Świątek mówi. W mojej ocenie organy miasta Sanoka powinny podjąć działania, które będą zmierzały do poprawy sytuacji finansowej miasta. To jest to, o czym mówiliśmy w całej procedurze budżetowej. Ja mówiłem o programie naprawczym, który powinniśmy stworzyć sami najpierw, nim Regionalna Izba Obrachunkowa nam taki program naprawczy narzuci. I te słowa pokazują jedno. No R I O widzi, co u nas w budżecie się dzieje i tego naprawdę żadne filmiki, żadne wpisy, żadne obciążanie radnych odpowiedzialnością nie zmienią. Po prostu taka jest sytuacja. Dlatego ja apeluję jednak mimo wszystko do pana burmistrza, do pana skarbnika, przestańcie szukać winnych wszędzie tam, gdzie ich nie ma. Nie używajcie w takich dyskusjach argumentów właśnie kampanijnych, takich ad personam, bo to nie ma sensu. Rozmawiajmy poważnie i to nie jest tak, że skarbnik mówi, że pan radny Osika w ogóle się nie zna. Ja nawet jako skarbnik, gdybym był na miejscu pana skarbnika, z czystego szacunku do radnych takich stwierdzeń bym nie używał, jednak mimo wszystko. Nawet jeżeli ma wątpliwości co do wiedzy poszczególnego radnego, to niech pan skarbnik zachowa je dla siebie, bo my w drugą stronę tak naprawdę możemy mówić dokładnie to samo na podstawie oceny Regionalnej Izby Obrachunkowej, bo to niestety jest dla nas w tej chwili wytyczna do oceniania tej sytuacji. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, zgodnie z zapowiedzią, panie skarbniku, pan coś jeszcze chciał podsumuję, bo już był wniosek.
Znaczy, bo moje światełko się świeciło jeszcze przed wnioskiem pani radnej. Światełko się świeciło przed wnioskiem pani radnej. Natomiast ja muszę się odnieść do tej wypowiedzi pana radnego.
Ale panie, panie skarbniku, to proszę się, ale dobrze, w takim razie pan skarbnik i będziemy głosować wniosek o zamknięcie dyskusji pani radnej, który złożyła.
Muszę się odnieść, bo to poszło w przekaz. Fałszy, fałszywy przekaz poszedł.
Proszę wniosek sporządzić. Proszę, panie skarbniku. Y, y,
Po, po kolei wyjaśniając pewne rzeczy. Wy, wypowiedź pana, pana Piotra Świątka została udzielona w konkretnym kontekście do podjętej uchwały przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Wypowiedź dotycząca poprawy sytuacji finansowej miasta dotyczyło zbilansowania gospodarki odpadami, bo tutaj zagrażało to y, właśnie niezbilansowaniem się, nieprzeliczaniem się wskaźniku zadłużenia, bo zabrakłoby nam trzy miliony dochodów. I to, i to jest odniesienie się pana y, Świątka właśnie do tej uchwały.
A kto podejmuje uchwały? Uchwały podejmuje Rada Miasta. Wszystkie projekty uchwał przygotowane przez burmistrza zmierzały do poprawy sytuacji finansowej, do zbilansowania y, gospodarki. A druga rzecz jeszcze. Państwu nikt nie, nie zabrania udzielania wywiadów, yy, pokazywania się w mediach, ale chodzi o przekaz, który idzie z Państwa wypowiedzi. Przytoczę to, bo to jest to, co żeście pan jeden i drugi wczoraj na, na łamach Korsa i, i na łamach Nowin wypowiedzieli się. Przyto, przytoczę pana radnego Osikę. Najogólniej mówiąc, dotyczą one błędnych wyliczeń limitu zobowiązań wiążących się z emisją wyemitowanych obligacji komunalnych oraz niezbilansowania systemu gospodarowania odpadami. Jakich błędnych limitów wyliczeń?
Cytat uchwały R I O. Niech pan się R I O pyta, bo cytowałem R I O.
Nie, pan, pan cytuje siebie, a pan radny Miklicz wypowiada się tak. No to już jest. Deficyt wynosi dwadzieścia osiem milionów, a limit z emisji obligacji dwadzieścia milionów. To znaczy, że w tym roku nie damy rady pokryć deficytu z emisji obligacji. Dodatkowo nie uchwalono wystarczających limitów do zaciągania zobowiązań, podkreśla pan Miklicz. Co było w projekcie uchwały w punkcie, w paragrafie trzecim, punkt drugi. Źródłami pokrycia deficytu co jest? Są, po, są źródła, proszę pana, podane. Pan w ogóle uchwały nie czyta.
Dobrze, szanowni państwo, panie skarbniku, pan już skończył, tak? Dziękuję.